Czy potrzebuję zbiornika sprężonego powietrza w mojej instalacji pneumatycznej? Każda instalacja pneumatyczna potrzebuje zbiornika sprężonego powietrza. Jest on stosowany po to, aby w sposób ciągły i niezakłócony dostarczać sprężone powietrze do odbiorników. Prawidłowo dobrany zbiornik wpływa również dodatnio na żywotność samego kompresora. W przypadku mniejszych sprężarek stosuje się połączenie kompresora ze zbiornikiem, tak zwane układy combo. W przypadku większych kompresorów stosuje się zbiorniki wolnostojące. Jeżeli wymaga tego specyfika instalacji, możliwe jest zastosowanie kilku zbiorników rozstawionych w różnych częściach systemu. Jednym z zadań realizowanych w naszej firmie, oprócz doboru sprężarek, jest projektowanie instalacji sprężonego powietrza. W trakcie takiego projektowania dobieramy wielkość zbiorników i ich ustawienie w instalacji sprężonego powietrza. Chodzi o to, aby ustawić zbiorniki w taki sposób, żeby koszty eksploatacji sprężonego powietrza były jak najniższe, a praca urządzeń płynna i niezakłócona. Często poruszaną kwestią jest to, czy instalacja sprężonego powietrza o odpowiedniej długości i średnicy może być traktowana jako zbiornik sprężonego powietrza. Według nas nie jest to właściwe podejście do sprawy i stosowanie dużych ilości rurociągów jako zbiorników jest podejściem błędnym. Jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej o sprężonym powietrzu, jeżeli chcecie dowiedzieć się, jak eksploatować je taniej i skuteczniej, odwiedzajcie naszą stronę, nasz kanał na YouTubie, kontaktujcie się ze mną w przypadku jakichkolwiek pytań. Do zobaczenia.